Halo, halo, witam, dzień dobry, ja jestem Kilerekekqq i witam was w kolejnym odcinku z gry Spider-Man. W poprzednim odcinku poznaliśmy Martina Li oraz wymaksowaliśmy dzielnicę Chinatown na tyle, ile mogliśmy. Więc w czasie prawdopodobnie będziemy maksować kolejne dzielnice. Lecz teraz lecimy do misji fabularnej. Nie dotykać eksponatów. Dostałem doniesienia o ataku na aukcję Fiska. Kto może być na tyle głupi, żeby go okradać? Że co, bez przedłużania. Lecimy tam. To mamy przestępstwo po drodze, dlatego nie ma w pierwszej kolejności bym zajął.
Drzemkę.
To są, a, dodatkowe są zrobione. Auć.
Uciekają! Muszę przyspieszyć.
No to nie wyszło akurat, by nie uciekł. No to musiał w stronę, którą jadą.
Chyba amortyzatory są do wymiany. Czas na wysiadkę.
Kolega siup. Kolega kierowca, papa. No nie wyszło.
Hmm. Fisk jednak trzymał tych początkujących dealerów w szachu. Zaraz, co to za uczucie? Czy ja za nim tęsknię?
No właśnie, tak mi się przypomniało teraz, że w poprzednim odcinku nie była skipnięta audiencja, audiencja J. Jonah Jamesona, dlatego wejdźmy w kolekcję, tylko fakt ją odsłuchajmy.
Moi lojalni słuchacze, nazywający się czasem szczotkogłowymi, choć nie mam pojęcia czemu, pamiętają zapewne ostrzeżenia, jakie wygłaszałem odnośnie iście orwellowskiego systemu monitoringu bezpieczeństwa, jaki instalowano w mieście. No więc system nie działa. Dlaczego? Bo ktoś poszedł po rozum do głowy i zrozumiał, że narusza on podstawowe prawa mieszkańców? Nie! Bo ci niekompetentni biurokraci stworzyli sieć, która pada częściej niż maratończyk z rozwiązanymi sznurówkami. Wzięli pieniądze z waszych podatków i je zmarnowali, jak zwykle zresztą.
Oj, Johna, Johna. Dobra. Ja się za chwilę odnowi właśnie, dlatego zejdziemy z takiej szybkiej podróży, więc no. Mógłbym po prostu zrobić w sumie cięcie i byśmy spotkali się tam, ale jesteśmy już pod misją, więc nie ma co. Następnym razem postaram się materiały zaczynać tuż pod misją, żeby nie przedłużać tego materiału.
Powiedziałem po cichu. Lepiej poszukam tylnego wejścia.
Tracę cierpliwość. Gdzie jest teczka?
Jest tu ktoś jeszcze. Na pewno ma teczkę.
Te maski, kim oni są?
Nikogo więcej tu nie ma. Znajdziemy tę teczkę. Albo zginiesz.
Niedobrze. Mogą ją zastrzelić. Muszę ich zdjąć po cichu. Yuri, ten cichy alarm był prawdziwy. Zamaskowani bandyci i jedna zakładniczka. To wygląda na napad.
Przyjęłam. Wysyłam tam jednostki. Tymczasem trzymaj rękę na pulsie.
Zrobi się. Tylko po cichu, żeby nie zaalarmować innych.
Ogłuszony jak z przysiadu, okej.
Zawsze tak słodko wyglądają na
Okay. Jako że to jest misja fabularna, to bym zmienił kostium na zaawansowany.
czy nie?
Będziemy nim grać na misjach fabularnych tylko.
Zarzucę na niego sieć z góry.
Co to jest coś?
Wow, ostrożnie.
Okej. Nie wiem, czemu nie wyszedł pajęczy atak.
Chyba jeszcze nie wiedzą o mnie. Przynajmniej tak mi się wydaje.
Cierpliwość.
Ktoś tu jeszcze jest! Przysięgam! Pewnie wzięła teczkę!
I gdzie niby jest ta dziewczyna?
眼睛睁大点，有开了。
Tak, wiem. Mhm.
那有 可能是老鼠。
Wow, dostałem w końcu możliwość.
不过，
Chodź tu, koleżko. Chodź ty. Bum.
Ej, a co to? To przecież aparat.
Stój!
Chłopie, gdyby mi płacili za każdy stój.
Hej, Pete.
M J? Co ty tu robisz?
To co ty. Pracuję. A raczej staram się.
O, e, to chyba twoje.
Tak, dzięki.
Więc Robbie zlecił ci relację włamu dla Bugle?
No, właściwie to nie wie, że tu jestem. I jeszcze parę minut temu nie było włamu.
A, aha.
Już wyjaśniam.
piętnaście minut temu. A czemu nie wcześniej?
E, słucham panią.
Witam, Mary Jane Watson. Piszę o sprzedaży majątku Fiska.
Dzień dobry. Craig wspominał o jutrze.
E, lubię zaczynać przed czasem.
Ale ja nie. Proszę wrócić jutro.
Jasne, rozumiem. Przepraszam. Hej, Craig. Nie, niestety. Będziemy musieli puścić na okładkę coś innego. No nie wiem. Może to o ekspresjonistach?
Wie pani, chyba jednak znajdę chwilkę.
Na pewno?
Jasne, nie ma co zwlekać.
Dziękuję. Craig? Jednak nic. Na razie.
No to chodźmy.
Wybór języka wciśnij jeden.
Proszę się rozejrzeć i zapoznać z eksponatami. Będę na panią czekać przy posągu Baku.
Dobrze.
Mi się zdaje, czy ona nie dzwoniła do tego osobnika.
Fisk prawie rozpłatał tym Petera na pół, kiedy walczyli po raz pierwszy. Pete uciekł, padł półżywy na moim podwórku, a ja musiałam wykraść samochód taty, żeby zawieźć go na ostry dyżur. Pierwsza z wielu akcji siostry M J. Zbyt wielu. Pamiętam, jak Fisk zaczął nielegalnie importować takie okazy. Kupił lokalną przystań, żeby zatrzeć ślady i zwolnił pracowników, w tym mojego tatę. Szkoda, że tata nie może zobaczyć, jak wszystko się zmieniło. Hmm, Symkaria. Nie mówili o tym w wiadomościach? Czasami mam wrażenie, że cała historia świata to chłopcy, którzy się przebierają i wdają w bójki. Nie mogę wyrzucić z głowy tego obrazu. Co za napięcie między dwiema postaciami. Kyoto, ale pięknie. Trochę bym chciała rzucić wszystko i podróżować po świecie. Ale życie i praca są tutaj. Jak Fisk to nazywał? Vanessa?
Proszę dać znać, to zaczniemy.
Świetnie!
Teraz przyjmę.
Najpierw najcenniejszy okaz, jedyny w swoim rodzaju Kakiemon Baku.
Piękny. To Mifune?
Zgadza się. Pan Fisk ma wyjątkowy gust.
Dobrze go pani znała przed aresztowaniem?
Na gruncie zawodowym. Odpowiadałam za wiele jego aukcji. Chodźmy dalej.
No to idź.
Ten wspaniały okaz to przykład tradycyjnej techniki rozmytego tuszu, tarashikomi.
Ci dwaj Nio są imponujący. Nie dziwię się, że Fisk lubił ten okaz.
O.
Są w jego stylu.
Uwielbiał dualizm. Destrukcja jest krzykiem, ale akt tworzenia to milczący znój.
Czy podczas prowadzenia aukcji dla niego coś panią zdziwiło?
Nie, nie, oczywiście, że nie. Nic, o czym bym wiedziała.
Oto inkrustowany złotem ceremonialny zestaw do herbaty.
Znajomy z prokuratury mówił, że Fisk upłynniał na aukcjach przedmioty z kradzieży.
Na pewno ja nic o tym nie wiedziałam.
Oczywiście, zastanawiam się tylko, czy po jego aresztowaniu nie zauważyła pani niczego dziwnego.
Wie pani co? Właściwie trochę się śpieszę. Może zrobimy jeszcze zdjęcie na okładkę.
Kiedy mówiłam znajomemu, że będę pisać o was artykuł, wspomniał, że kojarzy pani nazwisko.
Tylko zdjęcie. Proszę tu stanąć.
O Boże.
Na pewno nie ma pani nic do powiedzenia na temat działalności Fiska? Może nieoficjalnie?
Nie sądzę, żeby pani czytelników interesowała... Cholera. Proszę zaczekać.
Wow, zaraz. Czy to... Muszę zrobić zdjęcie. Tego nie powinno tu być.
Halo. Craig, oddzwonię do ciebie. Moja droga, chyba już na panią pora.
A, czy mogłabym skoczyć do toalety?
Dobrze, proszę za mną.
Dziękuję. To naprawdę piękne miejsce.
Owszem, i widzi je pani po raz ostatni. Damska jest za rogiem.
No co tak niemiło?
Tylko szybko.
Jasne, zaraz wracam.
No, jak pani jest niemiła?
No cześć, Craig. Zabawne, że dzwonisz. Twoja reporterka najwyraźniej nie pisze laurki, na jaką się umawialiśmy. Nie, jest tu teraz.
Muszę się dostać do tamtego pokoju. Jeśli ten posąg to to, co myślę, to mam sensacyjny temat.
Jak to musiał przełożyć? To kim ona jest, Craig? Kto jest w moim domu aukcyjnym? O mój Boże. Nie, nie wierzę, że to naprawisz. Najpierw każę aresztować panią dziennikarkę śledczą. A potem urwę ci głowę, Craig.
Ruszysz się?
Szlak jest wściekła.
Jak najbardziej ci grożę. Aha. Jasne, Craig. Pewnie. Nie wierzę ci. Aha.
Jasne, Kre.
Pete mi o tym mówił. Fisk chował w posągu dowody. Policja go nie zabrała? Wiem, że posąg się otwiera. Tylko jak? Za nimi jest Nio, ale wygląda inaczej.
Okej.
Posąg jest ruchomy. Najczęstsza poza to uśpiona moc. Usta... Hmm. Trzyma coś.
Dokładnie wiem co, ale dobra.
Może to się rusza?
Hmm. Tak.
W katalogu była mowa o dwóch pozach. Usta zamknięte, lewe ramię w dole, prawa dłoń na wprost.
No i w dół, tak.
Nieźle. Już prawie. Ciągle gdzieś już to widziałam.
O, to był ten. Tak, ten? Tak, to był ten.
Tak! Norman Osborn. Co to jest? Oddech diabła. Czym jest oddech? Co do...
Przepraszam, panowie, nie, nie wolno tu!
Niedobrze.
Gdzie jest posąg?
Tam, tam.
把文件找出来。
Już miałam się zmywać, ale tu wpadłeś.
Masz szczęście, że żyjesz.
Mówi koleś, którego właśnie ocaliłam. Słuchaj, kimkolwiek są ci w maskach, szukają tej teczki. Ale nie wyniosę jej stąd, jeśli będą się tu kręcić.
Jasne. Okej. Um, schowaj się tam, e, ja ich załatwię i jak będzie po nich, to dasz nogę.
Niezły plan. Dobrze cię widzieć.
Tak, i ciebie. Choć niezupełnie tak to sobie wyobrażałem.
Zabawne. A ja nie widziałam tego inaczej.
Czy ona zmieniła perfumy?
Oj, Piotrek.
Skup się, Pete, skup się.
Tak, jasne, oczywiście.
Powinienem się ich pozbyć, zanim ruszę dalej.
Widzicie jakiegoś problemu? No to cię ukradnę. Za przeproszeniem.
Prześpij się z tym.
Dobra, Pete, ukryłam się przy wejściu. Daj znać, kiedy będę mogła się ulotnić.
Siewie, a o co chodzi z tą teczką? Co w niej jest, że ci goście takie chcą?
Zapiski na temat jakiegoś oddechu diabła. Fisk miał zbudować dla niego tajne laboratorium. Nie wiem, czym jest ten oddech, ale Fisk chyba się tego bał. Nazwał to puszką Pandory.
Fisk nie jest bojaźliwy. Musimy cię stąd jak najszybciej wyciągnąć. Czekaj grzecznie.
No takie czary mary.
No i proszę.
Przez kogo tu zagrożony jesteś? O, się poza widokiem.
Byle nie hałasować.
Cześć.
To już wszyscy.
Nie! Puszczaj!
M J.
Oj, oj.
Czekaj!
Nie. Uciekaj! Nieładnie brać zakładników, koledzy. Czas rozbujać tę imprezę. Nie dotykając ziemi.
A jak ja uwielbiam rozchwyt sieci.
Rany, co wam się tak łapy świecą, panowie? Jesteście duchami? Nigdy nie walczyłem z duchem. To znaczy, walczyłem z upiorami, ale no wiecie, teoretycznie upiory to nie duchy. Wszystkie duchy to upiory, ale nie wszystkie upiory to duchy, no nie?
Oj, Piti to fajerwerki.
To chyba jednak kwestia energii, a nie duchów. No nic. Walka z duchem cały czas przede mną.
Oj, to było szybko. Chciałem powiedzieć, że to było szybkie.
Ej! Panowie, chill out. Au. No i co, pytanie.
Codzienne cardio zaliczone. Ha, wygląda na starą. Chyba mam kogoś, kto wiedziałby o niej więcej. Ach, ale to robota na później.
Rozmawiałam z Craigiem. Wcale tu pani nie przysłał. Nie pracuje pani dla Heritage Arts.
Wcale tak nie twierdzę. Miło mi. Mary Jane Watson, Daily Bugle.
Nie... Nie napisze pani ani słowa o tym, co tu zaszło.
Mam pytanie. Co było w teczce, którą właśnie skradziono?
To... Ja nie...
A co z długą historią kradzionych przedmiotów, które przekazywał państwu Fisk?
Z pani wydawcą skontaktuje się nasz prawnik.
Oj.
Umika? Jakby ostatnie pół roku nie miało miejsca. Od kiedy Umika to włoska knajpa?
<laughs> Nie mam pojęcia, ale cieszę się, że mają te frytki.
Ja też, najlepsze w mieście.
No to jak ci idzie w Bugle?
Mm, wiesz, no tak, właśnie dostałam od Robiego maila w kapsach w sprawie artykułu o antykach, więc chyba czeka mnie spotkanie z prawnikami. Znowu.
Ech, jak tylko przeczyta twój artykuł, dostaniesz awans.
Dobra. Faceci w maskach. Co myślisz?
Tutaj to normalka. Co sądzisz?
Czuję, że kryje się za tym coś więcej. Ale nie mówmy już o interesach. Co, co u ciebie słychać? Do, dostałeś ten awans?
Nie, ale jesteśmy bliscy wielkiego przełomu.
Wiesz, że Oscar by cię zatrudnił, nie? Telefon do Harry'ego i...
Wiem, ale doktor Octavius może pomóc milionom ludzi. Ja jestem tam, gdzie chcę i tam, gdzie powinienem.
To dla ciebie chyba ważniejsze niż twoja druga praca. Nigdy dotąd się tak nie wczuwałeś.
Przez pół roku można się zmienić.
Dlaczego mnie tu zaprosiłeś?
No tak, na spotkanie starych przyjaciół.
Przyjaciół.
No chyba moglibyśmy, gdybyś tego chciała.
Dźwigamy spory bagaż, Pete.
No jasne, ale czy to coś złego? W bagażu mogą być też całkiem fajne rzeczy. Na, na przykład pieniądze, klucze, malinowa pomadka.
Pamiętasz, czemu się rozstaliśmy?
To podchwytliwe pytanie?
Masz farta.
Przełożymy to?
Leć.
Bardzo się cieszę, że znowu widzę was razem. Zawsze lubiłem waszą dwójkę.
Gandhi. Rest in peace.
Hej, to ja! Skąd tyle jednostek na trzeciej alei?
Nasz stary znajomy Herman Schultz znów dokazuje.
Szoker. Nie dostał właśnie warunkowego?
Tak, ale widocznie już tęskni za paką.
Bez obaw. Herman jest jak duże dziecko. Odprowadzę go na pryczę w Rikers.
Przy okazji to...
Uratowałem moją byłą z łap bandziorów, zjadłem z nią kolację, a teraz idę się rozprawić z szaleńcem, który okrada ludzi, wywołując fale sejsmiczne. Kolejny zwykły dzień z życia Petera Parkera.
Dziękuję. Ja chciałbym sprawdzić, ile materiał ma. dwadzieścia sześć minut już. O cholera. Także co? Z moją kwestią to najprawdopodobniej rozpoczniemy w następnym odcinku też od... Hmm, jak to się nazywa? Kolejnej misji ewentualnie. Zrobimy jedną dzielnicę i dopiero zrobimy misję. A póki co. Ja dziękuję za oglądanie. Następny odcinek to będzie albo Spider-Man,
Do wszystkich zgłoszono sprzedaż narkotyków. Miejsce zdarzenia to Firehouse.
albo uda mi się wkleić Detroita, choć postaram się.
Peter, chciałem się tylko upewnić, że nie zostawiłeś w laboratorium sprzętu swojego mm, przyjaciela. Nie przeszkadza mi, ale boję się, że komisja znów wpadnie i...
Proszę się nie obawiać, niczego tam nie zostawię, ale wiem, że mój przyjaciel jest wdzięczny za przychylność. Jest wielu ludzi, którzy za nim nie przepadają.
Mówisz o tym bufonie Jamesonie i statku jego słuchaczy? Proszę cię, za prawdziwymi zmianami stoją ludzie, którzy nie dają się stłamsić chamom, tacy jak my.
Sama prawda, doktorze. Do zobaczenia.
Tak jak mówiłem, Detroit postaram się nagrać w wolnej chwili. Najprawdopodobniej teraz będzie Detroit nagrany jako następny odcinek. I o, przerywnik w Spider-Manie. A póki co to dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz. Zachęcam do zostawienia suba, łapki w górę i co? Trzymajcie się i cześć, cześć.